Siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka. Dzisiaj w wyjątkowo eleganckiej odsłonie. Zobaczcie, jaki włos i makijaż. Mamy dzisiaj wyjątkowy dzień, osiemnaste urodziny mojej siostry i zabieram was na nie ze sobą, ale najpierw zaczniemy od przygotowań, bo wcześniej też coś tam nagrywaliśmy. Zobaczcie, Dawid jaki elegancki, ze Stasiem, z kwiatkami. My za sekundkę dosłownie wychodzimy z domu, moja siostra z rodzicami jest już na sali, ale zanim wyjdziemy, to ja was tutaj muszę cofnąć jakby do tego czasu przygotowań, do naszych makijaży, co robiliśmy, kręciliśmy nawet Klaudii włosy, więc mam nadzieję, że ogólnie vlog z urodzin się wam spodoba. Mam nadzieję, że tak będzie. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i zapraszam na osiemnaste urodziny mojej siostry.
Ja tak idę na osiemnastkę kaki. Yo!
Wiem, że teraz prawdopodobnie wyglądam jak jakiś potwór z gry Huggy Wuggy albo coś w tym stylu, ale wykąpałam się, w ogóle robiliśmy mojej Klaudii włosy z Dawidem, jak widzieliście. I walczymy z czasem, żeby z wszystkim zdążyć. Ja się teraz tak szybko ogarnę, umyję zęby, założę sobie maseczkę, bo zaraz jedziemy z Klaudią na makijaż razem. I jeszcze muszę wysuszyć Oliwce włosy, więc te przygotowania u nas naprawdę są takie... Yy, nie wiem, jakby to powiedzieć, chaotyczne. Po makijażu będę musiała sama sobie zrobić włosy i ja mam nadzieję, że zdążę. Dobra, to teraz maseczka i lecimy suszyć Oliwce włosy. Nie wiem, chciałam je trochę pokręcić jej, ale chyba nie zdążę, więc... Ale w sumie jej się fajnie kręcą, tak wiecie, yy, po swojemu te włosy. Ja już nie wiem, ja się stresuję dzisiaj, żeby wszystko fajnie wyszło i, i wiecie. Ale dobra, spróbujmy założyć tą maseczkę, która jest sklejona na maksa. Dobra, pomoże mi aparat w sumie. O matko, teraz dopiero wyglądam jak potwór, ale zaraz, gdzie mi tutaj... Z nosa mi się zawinęło! Ej, wyglądam jak Yeti jakieś. Dobra. Oh my god, zabieram was normalnie na rodzinną imprezę. Dobra, idziemy i zobaczymy reakcję Stasia. Gdzie jest Stasiu? Dasz buziaczka?
Nie.
Nie? Dlaczego? Suszymy. Tam z tyłu za mną są wyprasowane rzeczy Stasia w ogóle na zmiany, bo on się na pewno ubrudzi. I teraz tak, Dawid musi jeszcze jechać po odbiór kwiatków, bo Stasiu jest chrześniakiem mojej siostry, więc on wręczy jej bukiet. I co my jeszcze? Co my jeszcze? Kartę, kartę, kartę na, na, na pieniążki, bo pieniążki w prezencie. No i dobra, pokażę wam moją sukienkę. Tu oczywiście Dawid, Dawid, Oliwka idzie w tej białej, bo chciałam, żeby szła we fioletowej, żebyśmy byli meczy meczy, ale no ona chce w tej białej. A moja sukienka jest takiego koloru, ale w sumie ciężko ją pokazać, bo ona tutaj jest wiązana, wiecie, z przodu. Pokażę wam potem, jak już ją założę. Możecie pisać pod filmikiem życzenia dla mojej siostry Klaudii, to potem wszystkie jej pokażę.
Z kim dzisiaj tańczycie?
Ja ze Stasią.
Ty ze Stasiem, a Stasiu z kim tańczy?
A ja jeszcze...
Co? Z kim będziesz tańczyć?
Jeszcze będę tańczyć, jeszcze będę tańczyć ze Sarą.
Oliwką.
Tak?
Ja oliwką.
Ty z Olipką, a z mamą?
Tak. Mama nie.
Nie?
Tak.
A dlaczego nie?
Nie.
No wiesz co?
Nie. Nie ma kopop.
Czego nie ma?
Kopop.
Kupów?
Tak.
Co to jest?
Dziadek.
Ja nadal w wersji potwora i wiecie co, pakuję rzeczy na przebranie sobie, bo ta moja sukienka to jest taka długa lachna do ziemi, w ogóle z odkrytymi plecami, z takimi rozporkami i ja sobie potem po prostu taką czarną na cienkich ramionczkach założę, ale to już po torcie, po północy. I Stasiowi też bierzemy na przebranie jeszcze taką koszulę, bo na bank będzie czymś po prostu zalany. I wiecie, jak fajnie się złożyło? Dzisiaj jest jedenastego sierpnia i moja siostra ma urodziny dwunastego, więc idealnie jak o północy wjedzie tort, to te urodziny się normalnie zaczną. Ja do tej mojej sukienki mam jeszcze taką fioletową torebkę i fioletowe buty i fioletowe włosy, więc dzisiaj wszystko będzie na fiolet. Zresztą prawie tak jak zawsze. My już jedziemy na makijaż, słuchajcie, czekamy tylko na moją siostrę, bo ona sobie tam też miała coś na usta pozakładać, bo ona będzie malowana później ode mnie i ja w ogóle nie wiem, co ja chcę. Pokażę wam się, jak już będę gotowa. O, i ktoś do mnie dzwoni. Jaki fiolet, i ładnie to fiolet. Ja już jestem po makijażu, mam, nie wiem czy dobrze widać, ale na przybliżeniu widzieliście, że takie coś z fioletem i tutaj widzę jakąś karteczkę Dawid kupił, yy, osiemnastkową. Klaudia jeszcze się maluje i Klaudia ma taki galaktyczny ten makijaż, pełno kryształków, srebra, pięknie wygląda, ale nie wiem czy mi pozwoli to nagrać, wiecie, tak z bliska. I pojedziemy zaraz do domu i ogarniam włosy, no bo na razie to tak nie za bardzo. Klaudia mi pozwoli nagrać, jak wszystko będzie skończone, więc dajcie nam jeszcze chwilę. Słuchajcie, to jest chyba pierwsza normalnie impreza, na którą się nie spóźnimy i mało tego, mamy jeszcze czterdzieści minut zapasu, więc naprawdę...
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć, przepraszam bardzo, ale naprawdę bardzo dobrze nam dzisiaj poszło. To ja ci trochę pomogę, a potem ci dam, dobra? Stasiek już zaczął imprezę, nie ma gości, ale on już się wziął za ciasto, więc... Ale jak spróbuję w sumie, to będziemy wiedzieli, czy dobre.
Kto gra w Piotrusia na osiemnastce? My!
Nie ty!
Impreza na dworze.
Ty jedziesz!
Ja jadę, no jadę. Ja jadę?
Nie ja!
A gdzie ja mam iść?
No i jak?
No teraz jest okej, jak jesteśmy na imprezie, bo tak to ze Staśkiem było ciężko, ale już jest dobrze.
Ucieka ci! <laughs>
Mój placek!
Też dostałaś kwiatka?
Tak, ale ja mam takiego. Mamy godzinę już, w sumie jest po północy, po torcie, po życzeniach, po pasach. Piszcie, czy u was też jest taka tradycja dość dziwna, że jest takie jakby pasowanie i wiecie, osiemnaście klapsów na tyłek. Stasiu usnął, więc ja wreszcie sobie coś zjem, bo jestem mega, mega głodna, naprawdę. Ciekawa jestem naprawdę, do której będzie ta imprezka, ale chyba moja siostra jest bardzo zadowolona ogólnie. Fajnie, fajnie, jest super. Witam Was o godzinie trzeciej w nocy. Ja już jestem w domu ze Stasiem. Oliwka jeszcze została. Dawid pojechał i będzie pomagał ogólnie moim rodzicom tam zabrać jakieś jedzenie z tej sali i tak dalej, i tak dalej. Stasiu się przebudził i nie chciał dalej zasnąć, więc stwierdziliśmy, że bierzemy go szybciutko do domu, żeby bardziej się nie rozbudził i płakał. Ale słuchajcie, no Stasiek to po prostu dzisiaj był król parkietu. Ja byłam w szoku, jak on tego Just Dance'a tańczył i w ogóle. I ja teraz spróbuję ogarnąć te moje zlakierowane włosy, ale mamy normalnie tyle materiału, że nie dosyć, że ja zrobię filmik dla siebie, to no, normalnie nagraliśmy filmik z osiemnastki, wiecie, dla mojej siostry, bo że nie wiem, jak ja to zdejmę. I wiecie co? Może jestem szalona, ale na koniec chyba odcinka otworzymy sobie paczkę od widza.
Paczkę już mam i słuchajcie, zdecydowanie tylko Darlivka otwiera paczki od widzów o trzeciej w nocy po imprezie. Ale jestem mega ciekawa, co tam jest, tym bardziej, że mam bardzo dużo tych paczek. I teraz i tak, matko boska, co mi się tu zaplątało. I teraz i tak czekam na Dawida i na Oliwkę, jak wrócą. Ała, to będzie bolało, zaraz wracam. Zaraz idę umyć głowę, bo masakra po prostu. Dobra, słuchajcie, będę tak na czarownicę chyba otwierała. Wiem, że jestem trochę poczochrana, ale wybaczcie, jest trzecia w nocy, słuchajcie. Otwieram. Ej, w ogóle to może powinnam otwierać paczkę. Ej, co? Mam etui z Hogwartu na telefon? Ej, ja sobie ostatnio kupiłam etui i to dosłownie wczoraj, takie, o matko, ale je ubrudziłam, takie pudrowo-różowe, ale ogólnie to uważam, że ono nie pasuje, bo tutaj mam niebieskiego tego iPhone'a. Ej, czy to się zmieści? Mam nadzieję, że tak, ale super, dziękuję bardzo. Ej, i słuchajcie, co, o matko, moją gumkę tutaj wrzuciłam. Co to za słodziak? Ej, ja to kojarzę. To jest z Enchantimalsów? Ej, ale on jest fioletowy, zobaczcie jak moja głowa. Po prostu bliźniaki. Oh my god, ale śliczne! Mega się cieszę, że otwieram tą paczuchę teraz, że nie poszłam spać. Naklejki! Oliwka oszaleje, jak to zobaczy. W ogóle Oliwka jeszcze sobie zażyczyła, słuchajcie, o no przed trzecią, żeby mi zrobiła gorącą czekoladę, bo tam... Ojeju! Bo tam na sali też była właśnie gorąca czekolada. Ej, tutaj są zdjęcia Igi chyba! Ale mega w ogóle... Jeju, jak ty na to nadrukowałaś? Musisz mi zdradzić tipa na to, bo ja bym sobie też takie naklejki na przykład wydrukowała i nie wiem, jak gdzieś się widzę z wami albo coś, to bym wam takie naklejki dawała. Mam koronę, no ale na mnie się niestety, chociaż jak nie pasuje, jak pasuje. O, proszę bardzo. Ej, mam kolejnego kurczaczka z Enchantimalsów. I mam bardzo dużo tutaj takich figurek. Jaki piesio słodki. Ej, rzucę Oliwce na łóżko. Jak przyjedzie, to y, powiem wam w następnym odcinku, powiem tobie, Iga, jaką miała reakcję. Zobaczcie, ej, to jest chyba z, y, no ja też to kojarzę. Z czego to było, to ja wam nie powiem. Claudis? Może nie, Claudis chyba takie mniejsze te zabaweczki miało. Tutaj proszę bardzo, jaki wymysł. Tym z kolei na pewno będzie się jutro bawił Stasiu, bo on bardzo, bardzo lubi takie rzeczy. Mam tutaj superową karteczkę, zobaczcie, zaopiekuj się mną, płomyk. Jest coś chyba dla Staśka. T-Racers. Ej, ja mam zanik pamięci jakiś chyba po tej imprezie, albo po prostu jest za późno już. Mam takiego słodziutkiego piesia. Jest też jakiś dinozaur i czy ten dinozaur jest stemplem? Muszę to ukryć przed Staśkiem, dlatego że my tutaj w tym przejściu od Oliwki pokoju jakby do salonu, ten co mamy taki mały korytarzyk, to jest cały postemplowany. Wszystkie ściany po prostu. Hejka Darlivka, mam nadzieję, że paczka Ci się spodoba. To moja pierwsza paczka dla Was. Jeju, bardzo mi się podoba już, a jeszcze całej nie otworzyłam. Oczywiście ja Oliwce też wszystko pokażę. Jutro już, bo pewnie jak ona dzisiaj wróci, to padnie spać od razu. Lista youtuberów. Mufina, Darlivka, Mati i Wika, Oliwka i Genzie. Super, dziękujemy za drugie miejsce.
Oj, tutaj jest coś niepodpisanego. Jakaś tajemnicza koperta. Ej, karteczki! Karteczki takie fajne, przylepne i jeszcze taki... To jest do autka. T-Racers, ziomek z T-Racersów. Tutaj mam wysyp na Stasia, ja bym to wysypała, ale Stasiu śpi, tak słodziutko sobie śpi, on po prostu się tak wytańczył dzisiaj. Tutaj mamy ludzika, takiego. Ej, zobaczcie, mam jeszcze dziewczynkę taką we fioletowym całą i jeszcze takiego króliczka. Poczekajcie, zdejmę tą koronę, bo ona mi spada. I to nie wszystko, bo mam jeszcze taki fajowy różowy ołówek, idealny na back to school. Poczekajcie, tutaj mam coś takiego. Ej, to jest łyżka! To jest łyżka normalnie, zobaczcie, jak superowo zrobiona. Mega pomysł to jest. I oprócz tego jeszcze mam tutaj taką piękną tasiemkę w superowych kolorach. Mam gwizdek, zobaczcie, najbardziej poszukiwana przez nas figurka z tej serii Milka Secret Boxów i naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie nowa. I ogólnie ktoś mi pisał, wiecie, że jest nowa, jakieś siedem cudów świata, ale jak ja to wpisałam w Google i w ogóle to nie ma tego, więc jeżeli macie jakieś przecieki, to koniecznie dajcie znać, bo ja bym bardzo chciała otworzyć. I tutaj znowu mamy, ale to jest Super Things albo Super Things? Super Things chyba. A tam to mówiłam dobrze, nie? Że T-Racers. I słuchajcie, to jest... A nie? To jeszcze nie wszystko. Jest druga łyżka, czy to jest ta sama? I tu mi jeszcze wpadł jeden, jeden ludziczek. Dobra, jest ludziczek. Więc Iga, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za taką niespodziankę i pewnie nie spodziewałaś się, że otworzę ją o trzeciej w nocy, ale naprawdę bardzo, bardzo Ci dziękuję i pozdrawiam Cię z całego serduszka, wysyłam oczywiście serducho. No i słuchajcie, lecimy do łazienki zmywać makijaż. I wiecie, co Wam jeszcze powiem? Bo teraz zachciało mi się do Was gadać ogólnie, że nie wiadomo w ogóle z jakiej imprezy i o której bym wróciła, to ja muszę zmyć makijaż, bo ja bym się nie położyła po prostu z taką pomalowaną buzią. Serio. Ej, w ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście mnie na tym kanale w takich prostych włosach z przedziałkiem, bo wiecie, ja zawsze sobie robię tą kitkę. A teraz zobaczcie, jakie ja mam długie i proste włosy i najlepsze jest to, że ja kręciłam je na tą imprezę, wiecie? Ja zdejmę jeszcze sukienkę, założę sobie jakąś koszulkę, żeby mi było wygodniej. Dobra, zmywamy sobie ten makijaż i słuchajcie, ja będę oczekiwała na Oliwkę i, i na Dawida. I z wami już się pożegnam po prostu. O, teraz to już w ogóle mam fryzurę hit. Dzisiaj to mnie po prostu zobaczycie. O matko, jak ja tu pozdejmuję te bransoletki, pierścionki, jej, już Marijku. Dobra, czy mi się uda jedną ręką odpiąć bransoletkę z moimi paznokciami? To jest...
Wyczyn. Poddaję się, miałam chyba z milion pięćset prób poza kamerą i tak nie mogę jej zdjąć, więc dobra. Dzium, dzium, dzium i lecimy teraz. Y, stanę się brzydka. <laughs> Dobra, więc słuchajcie kochani, ja bardzo dziękuję za oglądanie, dziękuję, że byliście. Mam nadzieję, że taki odcinek całkowicie inny na kanale się Wam spodobał. Oh my god. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już naprawdę uciekam, ogarniam się, idę się kąpać i kładę się spać, więc dziękuję za oglądanie, pa!